Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzcie, kogo dzisiaj mam. Dzisiaj mam moją mamę jako modelkę. Pokażę Wam szybki makijaż dla kobiety dojrzałej w pięknym wieku. A to jest moja mama Jadzia. <laughs> Gdzieś tam już ją widzieliście, słuchajcie. Dziewczyny, zapraszam Was serdecznie na krótką, 15 minut. Pokażę Wam, jak zrobić szybko makijaż dla kobiety właśnie po 60. <laughs> Co nie, mamo? <laughs> Więc mama ma już zrobioną całą pielęgnację. Dzisiaj jeszcze miała hydrożelowe płatki, serum i teraz zaczynamy, dziewczyny, z... Nie wiem, czy jesteście. Kto jest? Puści mi strzałkę. O, widzę, że jesteście, zbieracie się, dziewczyny. Super. Mama, nie rób tych swoich min. <laughs> Witajcie, witajcie. Puśćcie mi serducha, że jesteście i wszystko jest ok.
Okej, okej.
Widzę, że dziewczyny jesteście. Dziewczyny, zaczynamy, żeby nie przedłużać, bo mama się też stresuje, słuchajcie. <laughs> Więc pokażę Wam szybki makijaż dla skóry dojrzałej. Wskakujcie, a ja się biorę do roboty. Słuchajcie, dla skóry dojrzałej bardzo fajnie jest, tak jak moja mama ma tutaj w swoim... Zobaczcie, to jest mojej mamy kosmetyczka taka. Mama ma albo krem CC, dziewczyny, albo podkład rozświetlający. Więc używasz, mamo, tego albo tego. Najczęściej tego, nie?
Tak, tego, tak, tak.
Rozświetlającego podkładu. Więc dzisiaj damy podkład rozświetlający. Moja mama ma swój pędzelek, podkład. Witamy, witamy dziewczyny. Puszczajcie w świat, jeżeli chcecie się dowiedzieć o makijażu dla kobiety w pięknym wieku. Czyli niewielką ilość podkładu, dziewczyny, będę nakładać. Mamie, mamo, muszę Ci włosy dać do góry.
Dobrze, dobrze.
Będę nakładać. Patrzcie, raz przy razie podkład rozświetlający. Pięknie kryje tu dziewczynę. Wszelkie, ale też daje ładne rozświetlenie. Co nie, mamo?
Tak.
My kiedyś próbowaliśmy podkładu matującego, ale nie do końca, bo tak smutno buźka wygląda, nie?
Jest dobry. Mm. Tak, ten.
Ten jest ok.
Okej.
No i popatrzcie, dziewczyny, raz przy razie pędzelkiem. Mamo, jak robisz makijaż? Jest ok dla Ciebie?
Tak, tak.
Pędzelek sprawdza Ci się?
Sprawdza.
Sprawdza, mamie się sprawdza. Jak Was dużo, już jest 15 osób. Cześć dziewczyny! Witajcie, witajcie. Dzisiaj z moją mamuśką jestem. <laughs> Jadziunią. <laughs> Jadziunia mnie ubije za to. <laughs> O, dziewczyny, patrzcie. Rozprowadzamy podkład ładnie, równomiernie. Pod oczy nie daję. Dzisiaj moja mama całą swoją pielęgnację zrobiła. Moja mama używa pielęgnacji właśnie tej już naprawczej z Reapera. Czyli zrobiła, i jeszcze dzisiaj zrobiłaś, mamo, peeling enzymatyczny, nie?
Tak.
Bo akurat ci mamie skończył dzisiaj, przywiozłam wczoraj na święta. I popatrzcie, raz przy razie, patrzcie, jaki blask jest na skórze. Mamo, patrz niżej głową daj.
Mhm.
O, patrzcie, jaki jest blask na skórze. O, witaj, Beatko! <laughs> Witaj, kochanie, w święta. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Pokaż się, mamuś.
Tak.
O, i teraz pod oczy, dziewczyny, perfekcyjny korektor. Odwróć się do mnie. O.
Tak jak zawsze w tych miejscach, jak was... Ja cię, dziewczyny, chętnie... O, chętnie przygarniesz taką córcię, ale moja mama nie odda. Mimo to, że ma 3. <laughs> Zamknij oczko. O. Rozprowadzam korektor pod oczko. A dziewczyny, jak was dużo, 30 was jest. Mamo, nie mówicie, żebyś się nie stresowała, nie? <laughs> Słuchajcie, moja mama wychodzi ze strefy komfortu swojej. <laughs> O. Ale czego się nie robi dla dzieci, słuchaj. Ojejku, cześć dziewczyny, jak ma u was święta? Bo my pojadłyśmy wczoraj, ale też trochę pospacerowałyśmy. Liśmy wszyscy, całą familiadą. Było nas ogromniaście dużo. Dziewczyny, puder jedwabisty. Wiecie który? Photoshop, on jest naprawdę Photoshop. Ładnie będziemy teraz utrwalać makijaż. O. Co nie, mamo?
Tak.
Tak, tak. <laughs> Mama najlepiej mówi, a ja mam coś mówić? <laughs> Mamo, a jak twoja pielęgnacja? Ty kiedyś tylko używałaś kremu Nivea, co nie?
Tak.
I co? A teraz ciężka jest ta pielęgnacja, bo często panie mówią, Boże, ja nie dam sobie rady. Ty sobie dajesz radę.
Daję.
Masz swoje kremiki i...
No, trochę czasu trzeba, no.
Ale warto, tym bardziej, że masz bardzo wrażliwą skórę i dzięki temu, że masz dobrze dobraną, to teraz jest super.
Efekt. Tak.
Dziewczyny, zaczynamy konturowanie buźki. Nasz niezawodny pędzelek kopytko. Cześć Natalko, dzień dobry kochanie. Zaczynamy. Nakładam rozświetlacz na szczyt kości jarzmowej. Moja mama się, słuchajcie, też konturuje. Też moja mama się konturuje. Nie ma, że nie boli. Jak ja przyjeżdżam, to musi być pomalowana. <laughs> Teraz dajemy róż. Patrzcie, niewielka ilość różu. I bronzer. I dziewczyny, dajemy bronzer. I dzisiaj pokażę Wam też fajny makijaż oka u kobiety dojrzałej. Popatrzcie, ładnie podkreśliłam mamie policzek. Tutaj chowamy chomiczki, zajączki. Mama nie śpi.
Nie.
<laughs> Mama się stresuje.
<laughs> Nie, już się nie stresuję.
Jezus, jak was dużo! Mam ci powiedzieć, ile jest osób? 57. Dobijemy dziewczyny do 100, dawajcie! <laughs> Bo my kiedyś, mamo, z chłopakami próbowaliśmy dobić do 100 i nam się nie udało. A może z tobą mi się uda.
Tak, tak.
<laughs> Spełnię swoje marzenie. <laughs> Patrzcie dziewczyny, rozświetlacz dajemy i na nosek też możemy dać u mamy troszkę rozświetlacza. Na łuk Kupidyna też troszeczkę rozświetlacza, aby te usta rozświetlić. Cześć moje drogie, witajcie, witajcie! Jak tam pojadłyście świątecznie? Słuchajcie, ja to po prostu dzisiaj idę biegać. <laughs> Wczoraj spacerowaliśmy, dzisiaj idę biegać, jak przyjeżdżam do domu. Patrzcie dziewczyny, i dajemy bronzera tutaj troszeczkę. O, i do góry. Ale jak już konturowanie dużo daje.
I troszkę tu. Już Ci mogę włosy położyć trochę. Czekajcie, zaraz tata mój wskoczy tutaj na live'a. <laughs> Jeszcze nie wie, co tu się dzieje. <laughs> Kto nas zrozumie. Pokaż się, mamo. Odwróć się do mnie. O, tutaj troszkę za dużo czerwonego różu dałam. Dziewczyny, dlatego jak coś jest za dużo, to pędzelkiem do podkładu wpłynie. I już jest git. Teraz robimy konturówką. Moja mama ma już zrobione brwi, ale delikatnie wyrysowuję mamie brwi. Kontur kredką do brwi. Chociaż u mamy są ładne te brwi. O. Raz przy razie, dziewczyny. Witajcie, witajcie, moje drogie, świątecznie dzisiaj. <laughs> O. Ładnie wyczesujemy brewki. Czekaj, jeszcze tutaj ci troszeczkę. O. Dziewczyny, ale się dzisiaj oblewałam, ale się dzisiaj oblewałam. Całe gacie miałam mokre. Wyszliśmy tutaj na wioskę u moich rodziców i normalnie była torpeda. Dzień dobry, Kingo, wesołych świąt, wzajemnie wesołych, kochana, wesołych, wesołych. I teraz, moje drogie, mamo, muszę wziąć twoją paletkę. O, popatrzcie, to jest mojej mamy paletka. Widać, że się maluje. Ma taką właśnie brązy, beże i taki delikatny złoty. I to jest mojej mamy paletka, którą codziennie... A ja przywiozłam mamie teraz świeże już róż rozświetlacz i bronzer, bo mi się kończyła. I teraz, mamo, zamykaj oczko. Oczko zamykaj, popatrz się tutaj do mnie. I dziewczyny, jaśniutkim dajemy tym wewnętrznym kąciku oka. Mogliśmy zrobić, mamo, zdjęcie przed. Chociaż nie u mnie, to same piękne kobiety są w makijażach. O, i teraz we wewnętrznym kąciku oka u mamy tutaj czyszczę. I teraz tym przejściowym cieniem będę ładnie unosiła powiekę, dziewczyny. Popatrzcie. Czyli tu i idę wyżej. Popatrzcie, oko się otwiera i przechodzę sobie wyżej. Idę wyżej. Zaraz zobaczycie, jak się oko otworzy ładnie. O. O. Dzisiaj macie już piękną powiekę tutaj. Biorę teraz rozświetlenie na paluszek i w ruchomą część powieki tutaj daję. Dziewczyna. I z drugiej strony robię to samo. Czyli przejściowym cieniem, dziewczyny, tu, brązem i z drugiej strony.
O, popatrzcie. Malujemy. I teraz biorę sobie rozświetlający. Zamknij, mamuś. I tutaj na ruchomą część powieki. No będziesz dzisiaj wymalowana.
Tak.
Tak. A ty się sama tak malujesz, kotku ty mój. I teraz biorę sobie malutki pędzelek, dziewczyny, bardziej precyzyjny. I tym ciemniejszym do góry, mamuś, popatrz. O, i podkreślamy, mamy tutaj oczko, tak do 3/4, widzicie? Tu jeszcze zaraz poprawię. Mamuś, popatrz się tak. O. Słuchajcie, moja mama zawsze się malowała, zawsze. Ja zawsze, co nie? Zawsze stałam i patrzyłam, jak ty się malujesz. <laughs> Zawsze, mamo, się malowałaś. Mimo to, że, słuchajcie, nas jest czwórka dzieci w domu była.
Tak.
Zawsze w niedzielę mama miała makijaż. Co nie, mamo?
Tak.
I dziewczyny, i to jest bardzo ważne, żebyśmy my, jak mamy córki, uczyły już od najmłodszych lat dbania, pielęgnowania. One nas podpatrują. Ja zawsze patrzyłam, jak mama maluje paznokcie. <laughs> Pamiętasz, mamo?
Tak.
Zawsze siedziałam i tak też już chciałam. Do góry, popatrz. Tutaj delikatnie rozmydlam. I popatrz. Tutaj, dziewczyny, właśnie mam je delikatnie tym przejściowym, jaśniutkim jeszcze, bo wiecie, jak są gdzieś tam większe zmarszczki. Dziewczyny, jest was 60, 61. Jesteście kochane. Mama, jesteś sławna. <laughs> Ale mi się oberwie dzisiaj. <laughs> Ty kładę ci to tutaj.
Nie będzie tak źle.
Nie będzie tak źle.
Nie będzie.
I jeszcze tutaj sobie ładnie wyciągniemy. Widzicie, dziewczyny? Jak tutaj wychodzę mamie? Ładnie. I kobieta po 60, słuchajcie. Patrzcie, jakie oko może mieć. I kto mi powie tutaj? Technika się sprawdza na każdym oku. Nieważne, ile masz lat. Patrzcie, jak się otworzyło oko. Ładnie. Jeszcze tutaj mam je tym naszym z drugiej paletki troszeczkę, bo mama tak sobie delikatnie, ale tym orzeszkowym jeszcze wyciągam. Będziesz miała dzisiaj mocniej. O. Otwórz, mamuś. Super, super. I teraz tuszujemy rzęsy. Mamuś, ja ci tutaj grzywka, o Boże, już ci przepraszam.
Troszeczkę.
<laughs> Przepraszam, że ci ugniotłam.
<laughs> Dobra.
Zaraz cię uczeszę. <laughs> A już, dobra. Przepraszam. A ja tutaj ręką ci przygniotłam. <laughs> Dobra, zrobimy. Popatrzcie, pokażę Wam nasz tusz, dziewczyny. Tusz, który robi efekt sztucznych rzęs. Zaraz zobaczycie, jak naprawdę Pani ogląda mnie z Australii, pani Krystyna ogląda nas. A ja cię, Kinia, witam cię bardzo. Gabrysiu, witam cię. Moje 10-11 latki robią takie krechy, że ja nawet nie potrafię. No widzisz, Kinga, no widzisz. <laughs> Witaj, Izabela. A ja unikam rozświetlacza, bo myślałam, że zmarszczki są się wtedy bardziej widoczne. Nie można troszeczkę dać rozświetlacza, wiesz, Iza. To nie jest tak, że całkowicie unikamy. Jeżeli są mega, to dajemy troszeczkę niżej. Widzisz, ja mamie dałam tutaj troszkę niżej ten rozświetlacz. Popatrzcie, jak robi efekt ten sztuczny rzęs, ten tusz. Jaki to jest sztos. Mamuś, zamknij, pokażemy na jednym twoim oku. Moja mama, widzicie, nie ma dużych oczu, ale zaraz zobaczycie, jak ten tusz ładnie otworzy mamie oko. Jak ten makijaż zmieni w ogóle tutaj całą, no po prostu zaraz zobaczycie, co się będzie działo. To jest... O, tuszujemy rzęsy, dziewczyny. I tym tuszem możecie go dokładać, dokładać, dokładać i uzyskacie naprawdę wachlarz na rzęsach. Jeszcze nie otwieraj. Zobaczycie, jak ten tusz pięknie... Mamo, lubisz, nie? O, otwórz. Popatrzcie. Patrzcie, jakie oko się robi. Daj niżej. O, widzicie, dziewczyny? I teraz jeszcze na dół dam. Do góry popatrz. Szybciutko. Nie mamy dzisiaj takich studyjnych warunków, bo nie planowałam, że będę mamę malować. <laughs> Popatrzcie, jakie oko się otworzyło, jak dużo daje ten tusz. Jak w ogóle, nie wiem, tutaj tak światło może odbija, ale jest super, super. Ja tutaj inaczej trochę widzę. Dziewczyny, zrobię później zdjęcie i wrzucę. Mamy makijaż na zdjęciu. Zamknij, mamuś, jeszcze. I można jeszcze dodać, dziewczyny, bo ten tusz możemy dodawać, dodawać i on robi naprawdę fajne, zagęszczone rzęsy, dwustukrotne. Jeżeli któraś z Was nie ma rzęs i marzy o takich rzęsach w butelce, to koniecznie, dziewczyny. I popatrzcie, i malujemy. Nam dzwony biją do kościoła, słuchajcie. <laughs> O, ale mówiłam, że będzie szybki makijaż. Taki jest, dziewczyny. I teraz tutaj ładnie od dołu mamie tuszuję. Zaraz zobaczycie, co tu się podzieje na oku. Wezmę później telefon do ręki i Wam pokażę makijaż mojej mamy. Tak jest bliska. O.
I dziewczyny, naprawdę nie bójcie się malować. Moja mamo, do góry popatrz. Moja mama się maluje cały czas. Nie, mama?
Tak.
Nieważne ile. I popatrz, o tak, o, popatrzcie dziewczyny, jakie oko się robi. O.
Ale twarz inna.
Twarz całkiem inna, dokładnie. <clears throat> Dokładnie. O, idzie tato zaraz w majteczkach. Tato, nie wchodź, bo my tutaj nagrywamy, żebyś nie wyskoczył w majteczkach, bo jesteśmy na żywo. <laughs> A tutaj akurat mamie się skończyła kredka. A. To nie będziemy robić konturówki. Ja nie umiem to.
Tą drugą możesz.
Dobra.
Tam jest.
Dziewczyny, błyszczyk ładny, delikatny tutaj damy na usteczka. Mamo, właśnie ty masz zawsze problem z tym, miałaś pomadkami. Teraz mi powiesz, czy te pomadki ci wysuszają usta, czy fajnie pielęgnują? Hmm? O.
Nawilżają.
Nawilżają, a ty zawsze nie nienawidziłaś takich pomadek, co suche.
Ładnie. Suchych wysuszają.
A te? Fajne, nie?
Ta nawilża, no. Tak.
Mm. Akurat mamie dałam błyszczyk taki delikatny. Patrzcie, dziewczyny. I makijaż gotowy! Poczekaj, włosy ci poprawię, bo ci przyklepałam tu.
Dobrze, dobrze.
<laughs> O, dziewczyny, popatrzcie, pokażę wam tak, do ręki wezmę teraz. Czekaj, mamo. Skończyliśmy ten makijaż. Patrzcie, jaki piękny. O, patrzcie. Mamo, zamknij oczko. Widzicie? Patrzcie. Delikatny, otwórz oko. Patrzcie, można? Można. O, włoski ci tutaj. Szybki makijaż. I dziewczyny, nie rezygnujemy. Dziewczyny gratulują ci takiej córci.
Tak?
<laughs> Ale ja zawsze jak przyjeżdżam do mamy, to zawsze malujemy się.
Tak.
A dzisiaj mama się dała namówić, żebyśmy poszły na żywo. Dziewczyny, popatrzcie. Mamo, stań tutaj do okna. O, popatrzcie dziewczyny. Jak ładnie. Widzicie? O, ładnie podkreśliliśmy <laughs> oko, policzki. Całkiem inaczej. No bo zaraz zrobię zdjęcie, dziewczyny, to zobaczycie, jak ładnie. Wyrównany, ładny koloryt, podkład rozświetlający, jak najbardziej tutaj trzeba używać. Moje drogie, ściskam Was bardzo mocno z moją mamuśką.
No i z dalszych zdrowych i wesołych świąt.
Całych świąt!
<laughs> No.
Dokładnie, dokładnie. My jeszcze dzisiaj jesteśmy u rodziców, później wracamy do domku, więc ściskamy Was bardzo mocno. A życzymy zdrowych jeszcze pogodnych świąt, mokrych, oblejcie się.
Tak.
My się dzisiaj tutaj z rodzicami, z tatą, z mamą, w ogóle później poszliśmy na wioskę i się oblewaliśmy. Więc mokrego dingusa jeszcze, dziewczyny, Wam życzymy.
Tak.
A my uciekamy. Makijaż, patrzcie, subtelny, delikatny, kobiecy, podkreślone oko. Widzicie, ja tutaj wyszłam wyżej tym cieniem. Mamuś, zamknij oczko. O, widzicie? Delikatnie podniesione tutaj oko cieniem. I można, można, otwórz. Można, można, dziewczyny, nie rezygnujemy z makijażów. Pani Krysia pisze, że pięknie. Pozdrawiamy panią Krysię z Australii.
W Australii?
Bardzo nam miło.
Tam mam ciocię w Australii.
No, a gdzie ty masz ciocię?
W Australii, ale...
Nie wiesz, Australii w jakiej... <laughs> No więc pozdrawiamy wszystkich dziewczyny, trzymajcie się cieplutko, smacznego Wam życzymy i dziękujemy za Waszą obecność, taką liczną. Buziaki, pa pa!
No, pa, pa.